Cześć kochani! Dzisiaj krótka porada na temat, jak robić rozsądne zakupy podczas kwarantanny. Niestety bardzo dużo osób popędziło do sklepów, nakupowało ogromne ilości jedzenia, które później staną się ogromnymi ilościami jedzenia, które się zmarnowało. Dwie zasady, które ja Wam polecam przy dzisiejszej sytuacji na zakupach. Po pierwsze, zawsze z kartką. Przeliczmy, ile mamy w domu osób, które produkty są najpopularniejsze w naszej kuchni, które najszybciej schodzą i zróbmy rozsądną kalkulację, ile czego potrzebujemy. Może nie potrzebujesz trzydziestu kilogramów ryżu, e, szczególnie jeśli nie masz ich gdzie przechować. Druga rzecz, w sklepie zwracajmy uwagę na datę przydatności do spożycia. Produkty, które kuszą ceną, bardzo często mają krótszy termin przydatności, a dziś zależy nam na tym odrobinę dłuższym, aby te produkty szybko nam się nie zepsuły. Więc zwróćmy na to uwagę i też zwróćmy uwagę, jakie możliwości ma nasza lodówka. Czy jesteśmy w stanie przechować w niej dziesięć kilogramów mięsa? A może zamrażalnik jest pełny i tak naprawdę nie będzie gdzie tego, e, na dłużej przechować. Więc zwróćcie na to uwagę i mimo wszechobecnych nerwów starajcie się zachować spokój, zostańcie w domu i zakupy z głową.